Siemano, z tej strony Borsuk. Dzisiaj chcę wam zaprezentować jak zbudowałem swoją piramidę na moim serwerze w Minecraft. Ona wygląda tak. Już skończona jest. Jeszcze żem dorobił fontannę taką małą. Taką studnię, no. Studnię chyba. I jak to mi kolega powiedział, żebym coś pokazał fajnego, no to pokazuję moją nową budowlę. Piramida. Pokażę, jak w środku. Ta piramida jest naprawdę ekstra dla mnie. A czy wyposażenie to tak na razie ma słabe, bo żem ją przedwczoraj zrobił. Tak to wygląda, balkon. No bo patrzeć, dyskoteki można robić. Tak to wygląda tu też. Tutaj w bok. Ja żem tu tak zrobię, żeby tak. Tu są takie wzory, żem zrobił. Szyby żem położył. Tu tak samo. Tu za tyłem są lampy, jak widać. To wszystko. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do oglądania i mówcie mi, co ja mam nagrać. Narka, cześć.